Cześć. Cześć, Janek. Zaraz masz występ, prawda?
Prawda?
Jako pierwszy.
Prawda?
I co? Nie denerwujesz się, jak widzę?
Nie, gdzieżby tam.
W ogóle.
Jestem rozluźniony zupełnie.
No to tylko ci pozazdrościć. Widzę, jak jesteś rozluźniony.
No, bardzo. Jest super.
Będziesz grał na fortepianie, prawda?
Będę próbował trafić w klawisze, no. Przy takich rękach, wiesz, ciężko.
To <laughs> będę trzymać kciuki, żeby ci się udało.
Ale może się uda.
A co ty śpiewasz w ogóle, powiedz?
The Scientist. Najpiękniejszą piosenkę, jaka istnieje.
Coldplay.
Mhm.
Myślę, że twoje fanki będą płakać. Myślę, że będą po prostu wzruszone.
Zobaczymy.
Będę trzymać kciuki.
Oby.
A ty jesteś, ty występujesz na deskach Teatru Buffo, prawda?
Zgadza się. Od 1,5 roku.
I co, bardziej stresująca praca tam czy tutaj?
A no, jednak taki koncert live to jest chyba szczyt stresu, jaki przeżyłem.
Naprawdę?
Tak mi się wydaje.
No to teraz już chyba będzie z górki, co? Już każdy inny występ.
No powiedzmy, <laughs> powiedzmy, że tak będzie. No.
A
Zawsze jest jakieś wyzwanie, no.
powiedz mi, jak inni uczestnicy też się denerwują? Rozmawiałeś z nimi?
Wydaje mi się, że się denerwują. No nie wiem, czy aż tak bardzo jak ja, ale każdy chyba to przeżywa. No to trzeba być robotem, żeby nie przeżywać tego, także myślę, że przeżywają.
No pewnie tak. A ty będziesz miał jakiś tancerzy przy sobie tam, czy nie? Tak.
Będę miał jedną tancerkę.
O, to tam ten, nie? Tam będzie dobrze, dobrze. Będę oglądać tutaj na tym ekranie pięknym, jak występujesz. Dobra, a tu są jeszcze inni uczestnicy. Kochani, powiedzcie mi, jak się czujecie?
Bardzo dobrze.
Tak?
Oczywiście.
Jurand, dobrze się czujesz, to zadowolony.
Póki co tak, zobaczymy, jak będzie później, ale na razie jest okej.
Justyna, a ty jak?
Spoko.
Luzik?
Luzik.
No ty masz taką fajną piosenkę, taką do chilloutu, taką fajną.
Czy ja wiem?
No taka jest, no przynajmniej mi się tak wydaje.
Natalia ma bardziej do chilloutu. Niech się wypowie.
Ale to zrobimy niespodziankę, bo naprawdę Natalia ma świetną piosenkę, świetnej wokalistki i...
Ja w ogóle obiecałam znajomym, że im nie powiem nic o piosence, więc to już w ogóle musi być niespodzianka.
No właśnie tak pomyślałam, że zostawimy to jako niespodziankę ogromną. Dobra, to ja was tutaj nie stresuję na razie i...